Dzień dobry. Nikt z nas nie jest zadowolony z przebiegu tego spotkania. Liczyliśmy się z tym, że jedziemy na boisko do lidera i ten mecz nie będzie na pewno prosty, tym bardziej, że Miedź ma imponującą serię i tutaj na pewno dla sztabu i dla zespołu należy się szacunek, jeżeli chodzi tutaj o Miedź, że podtrzymują tą dobrą pasę, ale my też jakby nie jechaliśmy tutaj na skazanie, co też wydaje mi się było widać w szczególności w pierwszej połowie, gdzie w wielu momentach graliśmy bardzo odważnie, wyszliśmy na prowadzenie i potem, no trzeba powiedzieć wprost, zbyt łatwo oddaliśmy bramki, które strzeliła nam Miedź. Nie możemy przy stałych fragmentach być tak zorganizowani. Pierwsza bramka, 7 zawodników jest wokół Zapolnika, a mimo wszystko potrafi tutaj strzelić bramkę. Drugie ustawienie nasze, braku przede wszystkim koncentracji, determinacji i szybkiego ustawienia w strefie. To są pierwsze bramki, które straciliśmy po stałych fragmentach gry. Jeżeli chodzi o defensywę w tych wszystkich meczach wiosennych, byliśmy bardzo skuteczni w tym elemencie, a dzisiaj no niestety to nie funkcjonowało tak, jakbyśmy sobie życzyli. Z perspektywy całego spotkania, w szczególności w drugiej połowie, mecz się zrobił bardzo otwarty i zarówno jedna i druga strona mogła strzelić bramkę. Szkoda, bo czujemy niedosyt, mimo tego, że tak jak powiedziałem, graliśmy zespołem, który na tą chwilę w lidze jest zdecydowanie najbardziej kompleksowym zespołem i potrafi w każdych fazach grać bardzo skutecznie. I szkoda, no, na pewno punkt dla nas tutaj byłby bardzo ważny. Niestety tak się nie stało. Przed nami we wtorek bardzo ważne spotkanie ze Stomilem Olsztyn, jak każde inne, ale te mecze i zarówno w piątek z Podbeskidziem, mimo napiętego grafiku i terminarze będą dla nas bardzo istotne, bo musimy przerwać tą serię, która jest dla nas niekorzystna i jak najszybciej się odbudować i zacząć punktować. Mam nadzieję, że zrobimy wszystko, co w naszych siłach, że zawodnicy staną na wysokości zadania, tak żeby ten mecz wtorkowy wyglądał jak najlepiej, jeżeli chodzi tutaj o nasze funkcjonowanie.